Siema, ja jestem Szobin, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta. Tak, to jest Minecraft. No i może nie jest taki, to jest prawdziwy Minecraft, ale jest bardzo, ale to bardzo podobny. Teraz go wam troszkę pokażę, bo ten Minecraft jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny. Tutaj mamy grzybki też. Może sobie wezmę. Choć chyba nic nie wylatuje. A nie, wylatuje. Sobie wezmę, to sobie zrobię zupę grzybową. Kiedyś. Jeszcze tutaj. Okej. No tutaj nic nie wyleciało, ale to jest nieważne. Ogólnie mam chrypę, więc <clears throat> przepraszam was za to, że będę tak mówił, ale no niestety. <clears throat> Taka pogoda. Oczywiście mamy już wakacje, ale <clears throat> nagrywam to z rana. Nie wiem, gdzie my jesteśmy, w jakiejś dżungli. O, tutaj jest takie duże drzewo. Co wy myślicie, żebym ja teraz na nie weszedł i może bym tam zamieszkał na tym drzewie? To by było bardzo fajne. Niestety nie wejdziemy na to drzewo, muszę znaleźć jakąś górkę. Okej. Dobra, tutaj. Tu, tu. Tu. Okej, ale to by było to drzewo. Tak mi się zdaje. Czekajcie, ja tam zejdę. Się przekonam, bo nie jestem pewien. Tak, to było to drzewo. Ale <clears throat> nie wiem, <clears throat> pójdźmy jeszcze dalej. Nie wiem, wezmę, pozbieram trochę itemów, żeby nie było, że na pierwszym odcinku nic nie robię, tylko łażę sobie. Okej.
Okej, to chcę kliknąć. Nie wiem, na początek zrobię kilof, bo to nie ma sensu, że jak na przykład inni gracze robią sobie, <clears throat> ścinają sobie drzewo na początek, potem robią kilof, miecz, siekierę, łopatę <clears throat> i to jest głupie, bo to jest niepotrzebne. Nie wiem, miecz albo kilof, no dobra, to można sobie zrobić. Ale że od razu wszystkie itemy, <clears throat> to jest trochę takie pół na pół, można powiedzieć. <clears throat> Tak, dobra. O, tam pójdziemy na tą polanę. Okej. Tutaj rozłożymy sobie. Zrobię sobie kilof. Albo nie. Może tutaj bym zrobił taki mały domek sobie. Taki, żeby potem zrobić. To by było w sumie dobre. Zobaczymy, jak słońca nie ma. Dobra. To ja będę tutaj ścinał drzewo. I sobie, nie wiem, zrobię jakiś mały domek. Aha. No. Okej, mamy już. Jeszcze to weźmiemy. Może w pierwszym odcinku... Nie no, w pierwszym odcinku zrobię ten domek. Ale taki mały, <clears throat> a może tam już jak będę taki bardziej rozbudowany, no wiecie, <clears throat> to zrobię wtedy, o, prawie tak, więc ja bym to zrobił tak. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak.
Tak, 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 tak. Okej, taki mały. Okej, tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Okej, tu, tu. XD. <clears throat> Dobra, więc to będzie nasz taki pierwszy domek. <clears throat> Ogólnie nie będę tak dużo mówił, że tak jak youtuberzy tacy, którzy mają po milion subów, bo to jest mój pierwszy odcinek, więc nie ma się co dziwić. Ja pójdę <clears throat> ściąć drzewo. O nie, bo już ten się. Okej. Tutaj wezmę. Co da w ogóle zebrać? Nie. Szkoda. Fajnie by było. Jeszcze to drzewo zetniemy. Okej, ścięliśmy. Idę do swojego domku, bo słońce schodzi. A tego bym bardzo nie chciał. Bo jak słońce zejdzie, to jest niebezpiecznie. Bardzo niebezpiecznie. No nie, serio. Ale dzisiaj mam pecha. Okej, teraz tylko zadaszenie. Dobra.
I ja za chwilę będę kończył odcinek, ale będą jeszcze inne odcinki. Jeszcze tylko drzwi. Dobra. Szybko, szybko drzwi. Dobra, są drzwi. Szybko, szybko, szybko. XD, dobra. Nie wiem, jakie jest okienko. Nic nie widać. Dobra, więc ja poczekam na dzień. Więc to by było już na tyle w tym odcinku, więc subskrybujcie, klikajcie <clears throat> dzwoneczki, żeby być na bieżąco. Łapeczki do góry, czyli te kciuki. No i piszcie komentarze, a ja wam przypnę serduszko, więc cześć!